Gaz, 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 wyprostujemy, wyprostowujemy kierownicę.
Dobra, musimy zrobić test. Włączmy to.
Przejazd jeszcze. Dobra. To jedynka.
1 enter.
I idziemy po kolei, nie? O co to? To wystarczy, że on go musi. Dobra, full offer jedzie i jedziemy.
Trochę za późno ten ręcznik, wiesz, ciągniesz.
Aha.
Musisz to wcześniej i puszczać go, i puszczać, wiesz? Tak, żeby tylko dociążyć ten przód, wiesz.
Jest, jak tu ślisko.
No jest ślisko.
Mega.
Numer 13, minuta 06,72.
I z ręcznym, jak będziesz go ciągnął, to pamiętaj, ciągnij go w momencie, kiedy masz już zamiar skręcać kierownicą. Nigdy później, czyli wiesz, ciągnie ten ręczny po prostu zaczynasz skręcać i dociążyć przód, bo większość ludzi robi ten błąd, że po prostu za późno i on wtedy po prostu tylko i wyłącznie się ślizga i hamuje.
Za późno, tak?
Cześć. Cześć, Maciek. Michał. Jedyneczka i tutaj wiesz, już sobie... Chciałbyś, żeby ci coś mówił?
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej podpowiadać.
Tak? Podpowiadać? Dobra, jeszcze podejdźmy, tak, jeszcze. Dobra. Wyprostujmy kierownicę, prosty kół.
Jesteśmy bardzo zainteresowani tym, co się działo dzisiaj po raz pierwszy u nas i chcemy, żeby to nie było pierwszy i ostatni, żeby to się mogło powtórzyć, zwłaszcza że jest na co popatrzyć i mamy tu możliwości.
Dobry. O, 55, 99.
55, 99.
55, 99.
Najlepszy przejazd. No.
Dobry, ty, zbieramy. Masz, trzymaj to, idę zbierać.
Dobrze, dobrze, gaz. No, wyprostujmy, wyprostujmy, wyprostujmy kierownicę. Dobrze.
My jesteśmy bardzo wdzięczni zaproszeniu ze strony stacji, że nasza impreza mogła mieć tutaj premierę. Mamy nadzieję na kontynuację. Mamy nadzieję, że ludzie, którzy tutaj byli, którzy uczestniczyli, byli zadowoleni, że spędzili ten dzień bardzo atrakcyjnie.
Idziemy, idziemy i pełny gaz, pełny gaz.
Tak, a później nie trafię.
<laughs>
To jest
Dobrze, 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 dobrze. I tutaj jedziemy, jedziemy i ręczny, i ręczny, i ręczny, ręczny.
Tu są jaja. Ja już? Ja wiesz, nie ma.
Już.
Kurczę, pan.
Dobrze, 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 wyprostujemy.
Niedobrze.
Gratulacje, drugi czas.
Dziękuję. To jakoś tak fajnie wyszło.
Jak było?
<laughs> Bardzo miło i bardzo wesoło.
Tak?
Widziałam, że tam panowie podgląd macie, więc będzie można sprawdzić. <laughs> Dziękuję, dziękuję.
Oj, oj, oj. Zepsułem chyba.
Gratulacje.
Dzięki, dzięki.
Wszystko rozstrzygnie przejazd na nartach. Minuta z hakiem.
Oj, no to liczyłem na lepiej, no ale ostatni nawrót o tym zadecydował, no i niestety. Tak jest. No ale trudno. Zobaczymy na nartach.
Znajdujemy się w tej chwili na stacji Limanowa Ski. Jest to zakątek, gdzie można świetnie wypoczywać, świetnie się bawić. Mamy do dyspozycji kolej krzesełkową czteroosobową o wydolności 2000 osób na godzinę i dwa oczyki po 750, także łączna przepustowość stacji narciarskiej jest około 3,5 tysiąca na godzinę, co w 100% zaspokaja potrzeby wszystkich jeżdżących, zwłaszcza że stok jest nie za długi, ale dosyć stromy z homologacją FIS, gdzie możemy rozgrywać międzynarodowe zawody. Jest część objazdowa dla słabiej jeżdżących zawodników. U góry stacji jest czynna restauracja z pięknym widokiem na Tatry, na cały Beskid Sądecki Wyspowy.
Tak, pojeździe na krzesełku.
Uwaga, jazda! Cieszymy się też, że mógł wśród nas być przedstawiciel sportowców niepełnosprawnych, który pokazał, że na tej samej trasie można współzawodniczyć z innymi.
Uwaga, jazda!
Mamy nadzieję, że w lecie postaramy się w podobnym formacie zaprezentować imprezę, która też przyciągnie zarówno uczestników, jak i kibiców.
Jesteśmy ekipą zajmującą się sprawami technicznymi, czyli organizacją zawodów.
Górka stroma, trudna, ale bezpiecznie.
A tak, jest bardzo bezpiecznie, ponieważ góra jest szeroka i jest bardzo dobrze przygotowana.
Wszyscy bawią się świetnie. Trochę miękko dzisiaj, ale góra broni się, można pocisnąć, także super. W Limanowej można pojeździć.
Który przejazd lepszy? Pierwszy, drugi?
No niby drugi, ale też jakiegoś szału nie było. Generalnie pozytywne zawody. Bardzo, bardzo fajny pomysł. Oby więcej takich.
Gigant bardzo fajny, taki przyjemny, rytmiczny, dobrze się jechało. No, bardzo mi się podobał pomysł całych tych zawodów, połączenie nart z samochodem. No i oby tak dalej, myślę, że jak będą następne edycje, to będę przyjeżdżał.
Dobry czas.
Dobra, flamaster, ja mam taki grubszy. Czyli co? Wypiszemy tylko dyplomy i mamy ogłoszenie.
Zajęcie pierwszego miejsca w kategorii kobiet.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję ślicznie. Na to jest takie zdjęcie, jak ma być, nie tam.
Chcemy Was zaprosić na edycję wiosenno-letnią. Będzie też samochód, z tym, że nie będzie miał tylnych kół, będzie miał troleje założone. Przyszłej zimy mamy nadzieję, że będzie 6 edycji takiej imprezy. Także dziękujemy wszystkim, żeście się zechcieli pojawić tutaj i zapoczątkowaliście nowy cykl przedsięwzięć, nie tylko narciarskich. Dziękuję jeszcze raz.
Świat.